Witajcie na kanale SmartMe. Dzisiaj mamy dla Was kolejny unboxing. Tym razem będzie to Xiaomi Mi Air Purifier 3, wersja chińska, jak sami możecie zobaczyć po znaczkach chińskich i dużym GS, które prawdopodobnie oznacza Global Shipping. Tak do nas przyszła paczka, więc zobaczmy, co się znajduje w środku. Aha. Wow. No, całkiem porządnie, ale zacznijmy od tego, co tu jest obok. Kabel do ładowania. Z wtyczką chińską, ale przyszła też przejściówka. Instrukcja, jak wymieniać filtr. Jeżeli potraficie chiński, to Wam się przyda, jeżeli nie, to troszkę mniej. No i klucz programu. Czyli Mi Air Purifier 3, patrzcie, nawet dali taką ochronę na niego, żeby nic mu się nie stało. W stosunku do 2S-a na pewno tutaj, w tej części możecie sobie zobaczyć, że jest znacznie większy dostęp do wiatraka. Czyli ogółem Mi Air Purifier 3 ma znacznie większą wydajność. No i muszę przyznać, że jest całkiem ładny. Już wkrótce możecie zobaczyć na SmartMe recenzję tego oczyszczacza, a ja zapraszam Was do naszych pozostałych unboxingów.